Cześć, zapraszam Was na sklep motoretropress.kapsel.pl, na którym można kupić koszulki z polonezami, które sam narysowałem. Są różne wzory. Bordowy polonez, polonez borewicz, biały, polonez Caro Plus, ciemnozielony. Są koszulki damskie, są koszulki męskie. Można kupić również koszulkę z logo Moto Retro Press. Zachęcam ogólnie do zainteresowania się tym tematem. Dzięki temu wspierasz mnie, mój kanał i za te środki pozyskane ze sprzedaży tych koszulek będę mógł kupować różne części do moich polonezów. Także śmiało można wejść. Link do sklepu jest podany w opisie pod filmem. No, polonez przejściówka nawet niezły stan się wydaje. Z zewnątrz przynajmniej. Tu błoto trochę jest, może nie wiem, wyjedziemy jakoś, no.
Bo ona ma... Nie no, zbiornik ona ma, wiesz, tam zrdzewiaty i tu jest zrobiony taki.
No.
Tutaj jest tylko, aby chyba zjechać z lawety, wiesz, bo ja jej dawno nie tankowałem.
Mhm. Aha, bo jest tymczasowy, czyli cały jest zerdzewiały, no.
No.
Dobra, to się wymieni na nowy. No ale przejechać się kawałek to możemy, tak?
No powinieneś dać radę, no.
Dobra, dobra.
Bez problemu.
Błotnik widzę do wymiany będzie.
No auto stało 10 lat.
U kogoś czy u was?
Nie, u kogoś, u kogoś.
Aha, u kogoś.
Był zapał, ale minął.
To się zalepi w jakiś sposób. Tu trochę może być nieciekawie, ale też się zrobi. 1.5 SLE.
Nie, podłoga jest. Najważniejsze.
Tu coś było robione. To też się zrobi.
O się, kurde, a jak ja ten pas odeślę?
Tu może być kiepsko, no ale to ma prawo. Drzwi malowane, inny trochę odcień. Jakieś lekkie rdzawki, ale to zostawimy.
Otworzysz mi?
Już. Przycisk to się dokupi. Włącznik jest...
Znaczy wiesz, co jest gdzieś tu.
Tak?
Tak.
Przycisk jest od gazu też. To trochę do wymycia, bo spleśniałe. Przebieg, no powiedzmy umowny, 31 tysięcy, pewnie ma 131 albo 231. No tak, poza tym wszystko kompletne. No przycisk ten się też kupi inny, no bo nie wiem, czy da się go jeszcze domyć. Lekkie przetarcia na bokach tutaj. Ale ten materiał właśnie się drze. O dziwo tu nie jest podarty. Na siedzisku. No brakuje popielniczek, ale to ja nie palę. Można to zatem gdzieś jakiś będzie dokupić. Tu o dziwo, że się nie podarło. To dobrze. A i listewki z tyłu brakuje, ale to też się gdzieś tam dostanie. Nie wiem, czy ta z Borewicza nie będzie pasowała, chociaż chyba nie, bo tu chyba jest tak siekierka, no to chyba nie jednak. To mówisz, że został gdzieś ten przycisk. Jest z tyłu?
Tak, gdzieś jest zaraz.
To zaraz znajdziemy, dobra.
Ona stała ile Tyśka? Ze 3 miesiące nie jeżdżona teraz?
Mhm.
Na pewno.
Chciałbym tam byście patrzyli z tyłu, dobra? Czy ona dobrze jedzie?
No dobra. Od razu odpala. Fajnie. Chociaż pewnie i tak w domu odpalali, no. Dobrze schodzi.
Jest dobrze?
Tak.
Stój.
Nie, zjedzie dobrze.
Jedzie?
Tak. On się nie wywróci.
Żebyście klucz tam jeszcze zobaczyli.
Nie, dobrze jest. Spokojnie, nic mu nie będzie.
No.
Tak. Już prawie koniec. O, już zjeżdża na ziemię.
To chodź się. Z tobą czy bez ciebie?
Chyba ja z tobą pojadę, bo jak ktoś się odwali.
No dobra, no to chodź. Trochę zmniejszę ssanie tylko, wiesz, bo to...
Na pewno jest... Znaczy wiesz, to na pewno jest z regulacji gaźnik, bo ona bez ssania tak trochę kuleje.
Dobra, tylko podsunę do przodu go. Zapniemy pasy na wszelki wypadek.
Auto stało długo. Myślę, że ci niepotrzebny.
A chuj tam, dobra. One i tak zablokowane, dobra. Ręczny spuszczony. W domu ją odpalaliście dzisiaj, nie?
Znaczy ja nią na lawetę wjechałem sobie.
A, no właśnie. To jeszcze tylko do góry pozwól, że ten... O.
Hamulce są słabe, no bo nie odpowietrzaliśmy ich. No ale... Czy wiesz co, jedź tak, bo ona inaczej ona będzie kulała nam.
Zaraz zobaczymy, wiesz.
Znaczy ja nią dawno nie jeździłem. Jeszcze nie wiem, czy maskę jeszcze nie zamknę, wiesz? Tu jest uchylona.
A to krótki, naprawdę zrobimy tu mały ten.
Tak, okej.
Tu już zaraz wrócimy. No i zjeżdża na bok, no nic no.
No, powietrza może jest mało, wiesz?
Może być. Ja bym te ssanie opuścił, bo to on głupieje.
Puść.
No hamulce to bardzo słabe. <laughs> To nic no. Zrobi się. Ledwie, ledwie w ogóle hamuje. Tam zawrócimy sobie. Chociaż trochę hamuje. Jak mocno wcisnąć. No pewnie nieodpowietrzone.
Nie, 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 nie były tykane. Na ciśnienie oleju nie patrz, bo tam się chyba jakieś kostki porozpinały.
Nic jej nie będzie.
Tylko uważam, że nie.
Zawieszeniem do plusa nie przyrównasz. Dużo lepsza.
Tak?
No. Mimo że stała tyle lat.
No i gaźnik do regulacji raczej, co? No bo on tak...
Tak, tak. I zapłon też, bo ta zapłon... My ją kupiliśmy bez gaźnika, bez zapłonu, bez chłodnicy.
Mhm.
To co było w garażu, to się założyło.
Dobra, wjedziemy do tej stodoły sobie. Niech on tam już stoi. A, bo musisz ty wyjechać. No dobra, zaraz jakoś to zrobimy.
Czekaj, może tu sobie wiecie, wiesz, podniosę ją przez ta... A, bo ty nie masz akumulatora.
No bo nie mam akumulatora, no.
No dobra, to ja zwinę i...
A są jeszcze jakieś listewki. Później sobie posprawdzamy, które są od czego. Jest rączka od boczka. No nie ma chyba tego jednak od kierownicy, przynajmniej nie widzę. Jest jeszcze tutaj przecinek. Przynajmniej nie widzę nigdzie. To chyba od gazu. Jest, tak? No to nie ma tylko znaczka wprawdzie, ale to tam się dokupi. Dobra, nie będę teraz tego w tym momencie zakładał, bo trzeba trochę z tym się tutaj namęczyć, to założyć te gumki chyba jakoś, no, jakoś tak. No to później. Na razie niech leży tu. Dobra, niech będzie. No i dobra, pierwszy samochód w naszej stodole już jest. I niech sobie czeka na lepsze czasy. Będziemy go robić później. Najpierw to, co mamy. Borewicz, Caro Plus. I tyle, i fajnie.
Poczekaj, jeszcze nie wyłączaj. Jeśli lubisz stare gry i konsole, to zapraszam Cię na mój drugi kanał na YouTubie Retro Archiwizacja, na którym pokazuję stare gry na PlayStation 1, PlayStation 2, Pegasusa, Sega Saturn, Sega Mega Drive, Sega Dreamcast, Atari oraz na Amigę. Na kanale pokazuję również arcade'y, czyli automaty do gier, kącik kaset VHS, a także opinie, wywiady i wspomnienia o retro. Ponadto zobaczysz tu także wyprawy na tropie retro w celu poszukiwania starych gier i sprzętu na giełdach, w komisach i lombardach. Cosplay i relacje z imprez takich jak Pyrkon, Warsaw Comic Con i innych konwentów w Polsce. Jeśli to Ciebie zainteresowało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału Retro Archiwizacja na YouTubie. Wpisz po prostu na YouTubie Retro Archiwizacja i kliknij subskrybuj.